Skąd się biorą tak duże wzrosty wśród projektów gamingowych w krypto, nowy token w moim portfolio, czego nas uczy historia w sprawie obniżania stóp procentowych przez Fed oraz jak wygląda sytuacja Binance po ostatnich problemach. To tylko niektóre z tematów, które poruszymy w dzisiejszym materiale, więc jeżeli rozumiesz, że nie są to porady inwestycyjne, łapa w górę i lecimy z tematem. Zaczynamy od wykresu Bitcoina, ponieważ ten przebija bardzo ważny poziom oporu i dobija do poziomu prawie 39 tysięcy dolarów. Na tą chwilę jest to świeczka jednodniowa, więc jeszcze nie mamy tutaj potwierdzenia. Jeżeli nie okaże się to fake-outem, jest to bardzo pozytywny znak dla BTC. Natomiast jeżeli spojrzymy na samego dolara, zauważcie, że od kilku dni mamy wzrosty, a to oczywiście jest spowodowane tym, że sentyment wobec tego, co potencjalnie może zrobić Fed wśród inwestorów, zaczyna się co nieco zmieniać. O tyle, o ile coraz więcej osób zaczęło uważać, że Fed jednak skusi się o obniżkę. Tak, zauważcie, mamy teraz prawie 5% osób, które uważają, że nawet jeszcze może wystąpić jedna podwyżka. I tym samym, jeżeli mamy podwyżkę, oczywiście, że dolar ma prawo się tutaj umacniać. Natomiast wydaje się, jakby rynki tego jednak nie kupowały. Zauważcie, na Nasdaqu mamy cały czas utrzymywanie się na lokalnym szczycie. W przypadku S&P 500 jesteśmy blisko lokalnego szczytu. Oczywiście jeszcze do pełnego ATH co nieco brakuje, to jednak ten wykres cały czas wygląda byczo. Więc o tyle, o ile w krótkim terminie owszem są inwestorzy, którzy uważają, że podwyżka stóp procentowych może mieć jeszcze miejsce, tak oczywiście większość obstawia pauzę. Natomiast co się nie zmieniło, to fakt, że inwestorzy pierwszą obniżkę zapowiadają, spodziewają się jej w okolicy maja. Czy to się wydarzy, czy nie, cały czas to obserwujemy, ponieważ cały czas jest to zmienne i bazuje na tym, co mówi chociażby Jerome Powell. A dzisiaj będzie wieczorem przemawiał, więc znów najprawdopodobniej rynkami co nieco zatrzęsie, ponieważ jego słowa kształtują także myślenie o inwestycjach na rynkach. Wszystkie te przewidywania, pamiętajcie, że są dalej predykcjami, prognozami, a nie pewnością, dlatego zawsze wszystko z przymrużeniem oka. I teraz dlaczego dokładnie? Zauważcie, że teraz po Twitterze, po Xie krąży ten tweet, krążą tego typu wykresy, które pokazują, jak miała się sytuacja w przeszłości, kiedy Fed faktycznie robił tak zwany pivot, czyli zawracał z podwyżkami i rozpoczynaliśmy serię obniżek stóp procentowych. I za każdym razem, kiedy taka obniżka gwałtownie miała miejsce, zauważcie, na rynkach mieliśmy najpierw krach, ponieważ należy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego rynki w ten sposób reagują na obniżkę stóp procentowych, kiedy pieniądz staje się tańszy. Z jednej strony nielogiczne, z drugiej jednak strony to inwestorom mówi, że Jerome Powell, że Fed spodziewają się czegoś negatywnego na rynku, spodziewają się spowolnienia i tym samym chcą reagować zawczasu. I rynek wycenia właśnie te potencjalne negatywne wydarzenia, które mogą mieć miejsce w niedalekiej przyszłości. I teraz sytuacja ponoć ma się powtórzyć, ale Czy na pewno? Zauważcie, że tutaj oczywiście mamy wszystkie nawrotki, te najbardziej gwałtowne. Jednak były momenty w historii, które bardziej przypominają to, co teraz się dzieje, bo zauważcie, jeżeli chodzi o prognozy, to nie jest tak, że ten pivot ma na celu to, aby stopy procentowe za chwilę ponownie spadły do zera. Inwestorzy spodziewają się, że przez cały rok 2024 maksymalnie zejdziemy do 4 punktów procentowych, czyli te spadki nie będą gwałtowne, a jeszcze przez kolejne pół roku te stopy się nie zmienią. Jeżeli mielibyśmy faktycznie porównywać, to czy przypadkiem ten tutaj okres nie jest podobny? Moim zdaniem każdy z tych okresów bardzo się od siebie różni. Mamy inną sytuację makroekonomiczną, mamy wojny, mamy inflację, mamy demografię, która zaczyna się psuć oraz wiele, wiele innych czynników, więc za każdym razem nigdy nie jest tak samo. Mówi się, że historia się nie powtarza, tylko się rymuje i moim zdaniem właśnie takich podobieństw możemy dla siebie poszukiwać. Jednak dlaczego jeszcze tego typu predykcje moim zdaniem warto brać z przymrużeniem oka? Ano dlatego, że na rynku mamy wiele guru, wielu inwestorów, którzy są kopiowani i podziwiani przez innych za swoje dobre decyzje w przeszłości. I tak Mark Cuban, który kiedyś zrobił exit na kilka miliardów dolarów, teraz ponownie robi ruchy i wyprzedaje duże udziały w Dallas Mavericks, czyli w drużynie NBA. I w tym momencie rynek zaczyna spekulować, że tak jak kiedyś sprzedawał swoją firmę 11 miesięcy przed bańką dotcomową, tak teraz też może on coś tutaj wiedzieć. Kolejną taką osobą jest Michael Burry, bardzo słynny z roku 2008, czyli człowiek, który przewidział kryzys właśnie z tamtego czasu oraz, co ciekawe, na jego historii nagrano film Big Short. Swoją drogą bardzo dobry film, warto obejrzeć. Jednak od tamtego czasu na rynkach tradycyjnych Michael Burry bardzo często jest wyśmiewany, ponieważ podejmuje bardzo dużo złych decyzji i obserwując to, co dzieje się tam i obserwując to, co dzieje się wewnątrz rynku kryptowalut, tak naprawdę aż tak bardzo to się nie różni. Mamy czasami tutaj osoby, które trafiają jakiegoś beta, trafiają jakiś dobry deal i później na podstawie takich pojedynczych wydarzeń rynek zaczyna traktować taką osobę jak guru, dopóki oczywiście czas oraz rynek tego nie zweryfikuje. Tak samo Michael Burry ostatnio zamyka swoje shorty z stratą 40%. Więc dlaczego o tym mówię? Ponieważ kiedy widzisz tego typu predykcje, moim zdaniem warto zrozumieć, że nikt absolutnie nie ma kryształowej kuli, a rynek wielokrotnie większość rynku jednak zaskakiwał, ponieważ równie dobrze możemy ponownie doświadczyć podobnego okresu jak w latach 90. Będziemy mieli tutaj stagnację, jeżeli chodzi o stopy procentowe, co wciąż jednak także jest zapowiadane przez samego Jerome Powella i tym samym być może jeszcze przez 2, 3, 4 lata wzrosty. Kto wie? Moim zdaniem warto przygotowywać się na różne scenariusze, żyjemy w bezprecedensowych czasach, dlatego z jednej strony owszem, gotówka na Tego typu spadki na tego typu okazje warto mieć. Z drugiej strony, jeżeli mamy jakieś aktywa, które bardzo dla nas rosną, moim zdaniem rozsądnym jest zawsze realizować jakieś zyski. A takim miejscem na rynku kryptowalut zdecydowanie jest nisza gamingowa, do której za chwilę przejdziemy. Wracając jednak do tego wykresu, pytanie do Ciebie, czy jesteś gotów na potencjalne spadki 30, 40, 50%, jeżeli faktycznie one by się wydarzyły? Czy masz konkretny plan, co Ty wtedy z tym zrobisz? Lecimy dalej. Tak jak obiecałem, będę dzielił się z Wami tym, jeżeli w moim portfolio przeprowadzę jakieś zmiany, a tych zmian dokonałem kilka w ostatnich tygodniach, w ostatnich dniach. Główną zmianą było to, że pozbyłem się całej mojej pozycji BNB. O tym jednak już wiecie. Mówiłem Wam także kilka tygodni temu, że zaprzestałem skupowania samego Bitcoina. Wciąż regularnie dokupuję projekty z niszy L1, L2, takie chociażby jak Fantom, Arbitrum oraz Matic, ale już nie w tak dużych ilościach jak wcześniej. To powoduje, że na moim portfolio buduje się dość solidna pozycja stablecoinów i jako że obserwuję to, co na rynku kryptowalut się dzieje, zacząłem robić na razie małe kroki w kierunku nieco bardziej ryzykownych altcoinów. Jednym z takich altcoinów jest Chainflip. W dużym skrócie jest to projekt, który ma na celu wymianę cross-chainową bez potrzeby wrapowania. Jest to swojego rodzaju most, który pozwoli Tobie bezpośrednio zamienić Twojego bitcoina na Ethereum bez potrzeby wrzucania jego z wrapowanej formy z jednego blockchaina na drugi. Jeżeli chodzi też stricte o sam problem i o wielkość problemu, który targetuje Chainflip, ten problem jest naprawdę bardzo duży, ponieważ jeżeli chodzi o ataki hakerskie, mają one bardzo często miejsce właśnie na mostach dzielących różne ekosystemy. I tak Ronin, Wormhole, Nomad czy Harmony były to jedne z największych i najbardziej znanych ataków w historii. I Chainflip ma ten problem rozwiązać. Mówię ma, bo jeszcze produkt nie jest do końca gotowy. W niedalekiej przyszłości rusza wymiana między BTC, ETH oraz Polkadot. Później mają dojść kolejne projekty. Jeżeli chodzi o venture capital, jeżeli chodzi o inwestorów, także tutaj jest dość ciekawie, ponieważ mamy tutaj Panterę chociażby albo Coinbase, czyli można powiedzieć creme de la creme, jeżeli chodzi o inwestorów na rynku kryptowalut. Dodatkowo projekt zebrał około 20 milionów dolarów, więc finansowanie na rozwój mają. Minusem jest zdecydowanie tokenomia, ponieważ na obecną chwilę mamy nieco poniżej 20 milionów tokenów i ta liczba będzie gwałtownie rosnąć w ciągu kolejnego roku. Ja się jednak zdecydowałem, aby zrobić alokację 0,5% mojego portfolio, nie licząc stablecoinów, i chcę poniżej 5 dolarów Chainflipa dla siebie dokładać, jeżeli oczywiście jeszcze poniżej tej ceny zejdziemy. Oczywiście duża dygresja, nie mówię wam tego po to, abyście mnie kopiowali, po prostu tak jak obiecałem, dzielę się z wami swoimi ruchami. Przede wszystkim zależy mi na tym, abyście zrozumieli mój sposób działania i to, kiedy, jakie decyzje podejmuję. I chciałbym, abyście to kwestionowali, nie zgadzali się z tym i atakowali moje opinie, moje działania w komentarzach. W ten sposób, myślę, możemy stworzyć dość ciekawą konwersację i wyciągać jak najlepsze wnioski. A jeżeli chcecie być na bieżąco z tego typu informacjami, wrzucam je na Telegramie. Jako że nie nagrywam codziennie na YouTube'a, Telegram jest to miejsce, gdzie mogą się z Wami łączyć regularnie. Kolejną pozycją w moim portfolio jest Polkastarter. Polkastarter jest to launchpad, czyli miejsce, z którego startują inne projekty. Bawiłem się na Polkastarter, inwestowałem na Polkastarter w poprzedniej hossie i był to jeden z lepszych launchpadów pod kątem nie tylko zwrotów z inwestycji, ale z drugiej strony także taki customer experience, tak? Czyli takie doświadczenie korzystania z tego launchpada dla mnie osobiście pasowało. Chociaż nie ma tutaj gwarantowanych alokacji, wszystko jest zależne oczywiście od ilości tokenów, jakie posiadamy, to jednak nie ma tutaj potrzeby blokowania tokenów na określony czas. Na niektórych projektach trzeba zablokować tokeny na rok, na dwa, nawet na 5. W przypadku Polkastarter po wzięciu udziału w IDO czekamy 7 dni i tokeny możemy wypłacić i sprzedać już. Polkastarter wraca do mojego portfolio tylko i wyłącznie dlatego, że pozbyłem się pozycji na Binance Coinie, ponieważ wcześniej używałem Binance Coina do launchpadów na ich giełdzie, teraz tego robił nie będę, to po prostu chciałem mieć alternatywę, ponieważ uważam, że niektóre launchpady na rynku będą miały się dobrze. Zdecydowanie Seedify, jednak ten projekt bardzo mocno odjechał, odkąd pierwszy raz o nim rozmawialiśmy podczas Q&A kilka miesięcy temu i pozycji na Seedify po prostu nie zbudowałem. Seedify jest to projekt, który stricte skupia się na projektach gamingowych. Polkastarter idzie raczej bardziej szeroko. Zauważcie jednak, tutaj znów mała dygresja, tych launchpadów jest bardzo dużo, nie licząc launchpadów giełdowych, a to oznacza, że konkurencja jest bardzo duża i to oznacza, że ryzyko w tej niszy jest bardzo, ale to bardzo wysokie. Ja jednak jako część mojego wzięcia zysków z pozycji BNB, zastąpienie pozycji BNB jako pozycja launchpadowa, tutaj u mnie Polkastarter się pojawia. A więcej na ten temat, jeżeli chcecie poczytać, pisałem na Telegramie. Jeżeli jesteśmy przy launchpadach, to szybka informacja od partnera kanału, czyli od giełdy BYBIT, rusza kolejny launchpad. To mi się podoba. Widzimy, że rynek wchodzi w nieco inną fazę, ponieważ jest coraz więcej projektów, które zaczynają na rynku się pojawiać. Dlatego właśnie między innymi uważam, że niektóre launchpady zaczną także pomału wypuszczać kolejne projekty. Jak będzie oczywiście zobaczymy. Tak czy siak, jeżeli jeszcze nie macie konta na giełdzie BYBIT, a chcecie wziąć udział, poniżej znajdziecie link partnerski do rejestracji. Natomiast standardowo udział w tym IEO możemy mieć poprzez alokację gwarantowaną na MNT lub pozycję, jak to BYBIT nazywa, loteryjną poprzez USDT. I tutaj wystarczy mieć w ciągu 5 dni średnią 100 USDT, aby mieć szansę wzięcia udziału w podziale tej puli. Zauważcie, że te pule są dwie równe, mi się to nie podoba, ponieważ ja tutaj cały czas używam moich MNT, natomiast zdaję sobie sprawę, dlaczego to jest tak zrobione, ponieważ jest to po prostu dobre marketingowo, ponieważ to przyciąga nowych użytkowników, ponieważ bardzo małym kapitałem możemy mieć faktycznie szansę na udział w dobrych IEO. Lecimy dalej, jeżeli przegapiliście szansę zakupu portfela podczas Black Week, to Keystone zrobił coś fajnego, ponieważ przedłuża ten okres o kolejne 2 dni, więc jest szansa, aby portfel zgarnąć w dość dobrej cenie. I kolejna informacja, do zgarnięcia 37 euro w BTC. Jeżeli myślicie, aby zakupić dla siebie BTC, możecie pomyśleć o LUNO, ponieważ jeżeli kupicie Bitcoina czy też inne kryptowaluty, stablecoiny za 250 euro w aplikacji, otrzymacie gratisowo 37 euro w BTC. Na moim Twitterze jest dokładnie rozpisane, co trzeba zrobić. Te zasady muszą być wypełnione, jak jest napisane, ponieważ w innym przypadku niestety, ale ten bonus nie zostanie przyznany. Linki do wszystkich tych informacji zostawiam poniżej w opisie. A teraz lecimy dalej. Wkroczyliśmy w okres na rynku kryptowalut, gdzie pojawia się zdecydowanie dużo więcej chciwości, a kiedy mamy więcej chciwości, zdecydowanie jest to moment, w którym coraz bardziej aktywni są oszuści. I tym samym zauważcie, jeżeli chodzi o sam listopad, mamy kolejny rekord. Prawie 400 milionów dolarów w krypto zostało wyciągnięte z różnych miejsc. I tak, jeżeli spojrzymy na topowe miejsca, tutaj oczywiście mówimy o giełdzie Poloniex, która została zhakowana na ponad 100 milionów dolarów, więc znów wracamy do tematu giełd scentralizowanych i ryzyka związanego z trzymaniem środków właśnie na tych giełdach, dlatego właśnie między innymi warto mieć portfel sprzętowy, to jednak wiedzcie, że cały czas na rynku kryptowalut jesteście targetowani, a czym bardziej jesteśmy chciwi, tym mamy mniejszą czujność i niestety część z nas finalnie prawdopodobnie, ale straci. Mam nadzieję, że nie będziecie to wy. A żeby nie tracić pieniędzy na rynku kryptowalut, warto nie popełniać błędów, które są bardzo często powielane. O tych błędach nagrałem bardzo ciekawy materiał. Tutaj obejrzyjcie sobie go koniecznie później. Lecimy dalej. Jak miewa się Binance po wszystkich tych ostatnich wydarzeniach? Jak wiecie, giełda Binance przyjęła ugodę DOJ, czyli Departamentu Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych, i tym samym przyznali się do nieprzestrzegania prawa, zasad o praniu brudnych pieniędzy. To oczywiście między innymi. W ramach tej ugody odszedł z pozycji CEO CZ oraz giełda zapłaciła 4,3 miliarda dolarów kary. Co oczywiście powoduje, albo powinno spowodować, tak na chłopski rozum, dużą panikę na rynku. Jednak co ciekawe, to się nie wydarzyło. Dlaczego? Oczywiście te wszystkie informacje, o których rozmawiamy, między innymi oczywiście ETF-y, powodują, że ten strach jest przykryty jednak chciwością i potencjalnym wynikiem właśnie zaakceptowania spot Bitcoin ETF. Ponieważ jeżeli spojrzymy na dane od środka, to zauważcie, że jeżeli chodzi o net flow, czyli wpływy kontra wypływy z tej giełdy, owszem, na początku, w pierwszym dniu po tej informacji mieliśmy około 1 miliarda dolarów wypływów, natomiast na tę chwilę wszystko już się ustabilizowało, zaledwie tydzień po. I giełda wciąż ma ponad 65 miliardów dolarów w aktywach. Finalnie wychodzi na to, że większość inwestorów uważa, że Giełda kryptowalut Binance nie tylko będzie miała się dobrze, ponieważ nie wypłacają stamtąd swoich środków, ale dużo jest opinii na rynku kryptowalut, które mówią, że ta sytuacja z Binance właściwie oczyszcza tutaj, cytując, pas startowy do tego, aby mógł tutaj zacząć płynąć dużo większy kapitał. Jak oczywiście będzie, zobaczymy. Rynek niejednokrotnie już nas zaskakiwał. Niezależnie od tego, co robi Binance, co robi Coinbase, co robi Polska, co robią Stany Zjednoczone, Michael Saylor cały czas uskutecznia swoją strategię DCA. I tym razem, pomimo wzrostów, nie było inaczej. Michael Saylor dokłada do pozycji MicroStrategy 16 130 bitcoinów za kwotę prawie 600 milionów dolarów. Na tę chwilę MicroStrategy posiada już ponad 174 tysiące bitcoinów, a średnia cena zakupu tego konkretnego było to 36 785, a średnia wszystkich bitcoinów w portfolio jest to 30 252. I tutaj w komentarzach pisaliście mi, że jest to średnia bardzo słaba. To jednak wiedzcie, że strategia Michaela Saylora nie polega na tym, aby zarabiać stricte na bitcoinie. Jako że jest to wszystko wrzucane na zestawienie finansowe MicroStrategy, odbija się to bardzo pozytywnie na akcjach samej firmy. Zauważcie, że odkąd Michael Saylor zaczął skupować bitcoina do MicroStrategy, akcje jego firmy radzą sobie lepiej niż Google, Microsoft, Apple, Nasdaq, S&P 500, a nawet lepiej niż sam Bitcoin. Ponieważ jego strategia, jak on to mówi, Bitcoin Strategy, polega na tym, że jest to po prostu instrument po to, aby instytucje mogły inwestować pośrednio w samego Bitcoina. Jednak tutaj chyba Michael Saylor czuje już oddech BlackRock oraz innych instytucji w związku z spot ETF-em i być może dlatego swoje zakupy tutaj przyspiesza. Tak czy siak Michael Saylor oraz MicroStrategy, jeżeli Bitcoin osiągnie sukces, o którym myślimy, że faktycznie jest możliwy do osiągnięcia, Michael Saylor będzie jednym z największych wygranych tej zmiany technologicznej. MicroStrategy jednak nie jest to tylko i wyłącznie jedna firma, która interesuje się kryptowalutami w tym czasie. Widzimy także FOMO wśród instytucji i jeżeli chodzi o wpływy, mamy 9. tydzień z rzędu wpływów pozytywnych i ostatni tydzień był tygodniem rekordowym, gdzie oczywiście wciąż większość wpłynęła w Bitcoina. Jak widać, bez dwóch zdań, FOMO pod ETF-y cały czas trwa i to trwa nie wśród nas tylko i wyłącznie, ale trwa wśród instytucji głównie. Zdaje się, że BlackRock jest coraz bliżej pozytywnej akceptacji ich aplikacji, ponieważ cały czas, co kilka dni wychodzi informacja, że SEC rozmawiał właśnie z BlackRock, później BlackRock wprowadza zmiany w swojej aplikacji i robią to właściwie wszystkie inne instytucje. Co ciekawe, dołącza kolejny 13. gracz. Chodzi tutaj o szwajcarski Pando Asset, który także aplikuje o spot ETF na Bitcoinie. Zostawmy jednak ETF-y, ponieważ tutaj myślę, że każdy z nas zdaje sobie sprawę, jak dużym dealem dla rynku kryptowalut jest potencjalne zaakceptowanie aplikacji. Czy to się wydarzy, czy się nie wydarzy? Eksperci obstawiają 90% szans na sukces w styczniu roku następnego, więc już za miesiąc. Przejdźmy jednak do gamingu, czyli do tematu, który jest najgorętszym tematem w ciągu kilku ostatnich tygodni i zdaje się, że ta temperatura póki co cały czas wzrasta. Zauważcie, w ciągu ostatnich 7 dni mamy aż 5 projektów, które wykręciły trzycyfrowe wzrosty procentowo i w ciągu ostatnich 24 godzin, zauważcie, mamy całą stronę dwucyfrowych wzrostów. Dlaczego gaming ma się aż tak bardzo dobrze? Z jednej strony jest to oczywiście nisza, która jest bardzo łatwa w zrozumieniu nawet dla laika. Każdy praktycznie rozumie, jak grać w grę. Z drugiej strony sama nisza gamingowa poza rynkiem kryptowalut jest to nisza gigantyczna. Szacuje się, że na świecie jest ponad 3 miliardy graczy, więc ten transfer, który się odbywa ze świata rzeczywistego do świata kryptowalut, cały czas trwa. I dlaczego pomimo tego, że było tak wiele opinii negatywnych w sprawie gamingu na blockchainie, gdzie spora część osób nawet tutaj w komentarzach pisaliście, że waszym zdaniem nie ma opcji, że gry na blockchainie się przyjmą, ponieważ póki co są niegrywalne. I dobrze wspomnieliście, póki co. Nagrywając materiały od 6 lat, cały czas powtarza się ten sam schemat, czyli schemat traktowania technologii jako coś, co wchodzi, powinno rozwiązywać od razu wszystkie problemy i realizować wszystkie cele, jakie ma ta technologia założona na samym początku. Nie zdają sobie ludzie sprawy z tego, że to jest po prostu proces ewolucji. Na szczęście w przypadku technologii, w przypadku blockchaina, w przypadku AI wszystko postępuje naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko. Najnowsze informacje pokazują, że zarówno Sony od PlayStation, czy też Microsoft od Xboxa wprowadzają swoje własne rozwiązania, które będą przynosić swoich graczy, swoich użytkowników właśnie do świata blockchain. Zauważcie, Sony złożyło patent na system umożliwiający graczom transfer aktywów cyfrowych między tytułami na PlayStation za pomocą technologii blockchain, a Microsoft także nie pozostaje w tyle i planuje dodać portfele krypto do konsoli Xbox. Waszym zdaniem zmierza to w kierunku ewolucji, czy jednak tutaj nisza gamingowa się zawija? Oprócz tego największe studia gamingowe, najlepsze studia gamingowe na świecie także wchodzą w partnerstwa z projektami krypto, jak chociażby tutaj Ubisoft z IMX-em oraz mamy Illuvium, gdzie także 3 tygodnie temu pisałem wam o tym, że pojawi się ten tytuł na Epic Games Store i na obecną chwilę, jeżeli spojrzymy na Illuvium, cena wynosi na tę chwilę 109 dolarów. Co mnie jednak wręcz martwi, że gdzieś tam obserwując polską społeczność kryptowalutową, naprawdę poziom chciwości dzisiaj sięga zenitu. Praktycznie co trzeci post na Twitterze potrafi być właśnie o kolejnym X-ie zrobionym na jakimś projekcie gamingowym. A to bardzo przypomina moment przegrzania się podczas hossy. I nie mówię, że pociąg odjechał, jak to wiele osób mówi, raczej odjechał pociąg chciwości i to odjechał dosłownie po bandzie. Wracając do tego, o czym rozmawialiśmy wcześniej, jednym ze sposobów na to, aby przygotować się na wszystkie potencjalne scenariusze, jest także realizacja zysków. I ja wiem, ja nie jestem tutaj po to, aby tobie mówić, czy ty masz zysk zrealizować, czy też nie. To jest twoja tylko i wyłącznie sprawa. Ja jedynie dzielę się z tobą tym, co ja robię i co robić będę. Ty sobie tam rób, co chcesz. Jeśli chcesz hodlować w nieskończoność, hodluj. Twoja sprawa. Natomiast widzę komentarze, posty w stylu zrobiłem już 30-50x, jednak czekam, ponieważ ten projekt jeszcze idzie to the moon. Dosłownie tego typu komentarze się zaczynają pojawiać, a to oznacza, że naprawdę rynek jest przegrzany. I biorąc te rzeczy pod uwagę, biorąc poprzedni rajd na AI, teraz rajd na niszy gamingowej, z samego tego powodu moim zdaniem rynek kryptowalut zasługuje na korektę. Oczywiście rynek zrobi co chce i to w momencie, kiedy nikt się tego nie spodziewa. Ja jednak uważam, że gonienie tak rozpędzonego pociągu nie jest najlepszą strategią, jednak zdaję sobie sprawę, jak trudne jest, aby na taką korektę czekać, ponieważ czekanie na korektę oczywiście też z ryzykiem się wiąże, wiąże się z ryzykiem takim, że jeżeli te projekty odjadą o 100 kolejne procent, ty nawet podczas korekty nie kupisz po takiej cenie, jaka teraz jest. Jednak każdy z nas musi dla siebie ustalić, jakie ryzyko jesteśmy wziąć gotowi na swoje barki i czego od naszych inwestycji w kryptowaluty oczekujemy. Niewątpliwie tego typu informacje są mega dobrym fundamentem do tego, aby w dłuższym terminie projekty gamingowe w krypto miały się naprawdę bardzo dobrze. Są jednak inne czynniki krótkoterminowe, na które moim zdaniem warto uważać, a tymi czynnikami, a właściwie tym czynnikiem są influencerzy. Dlaczego influencerzy? Ponieważ w momencie, kiedy jakaś nisza zaczyna się nagrzewać, pojawia się bardzo dużo materiałów na temat właśnie projektów, które już zaczęły, jak to się mówi, startować, co tylko i wyłącznie napędza tak zwany owczy pęd. I tutaj nie zarzucam nic tym autorom. Najprawdopodobniej ich intencją nie jest to, aby tworzyć swojego rodzaju schemat pump and dump, ponieważ takie osoby jak Elliot Trades, takie osoby jak Alex Becker są to osoby, które na gamingu znają się dość dobrze, ponieważ one są zaangażowane dokładnie w tę niszę i to jest coś, czym zajmują się oni na co dzień. To jednak pomimo tego, że mogą mieć bardzo dobre intencje, to ich widzowie, a widzów mają miliony, powodują sami właśnie schematy pump and dump. Tworzą je świadomie czy też nieświadomie. Ludzie zaczynają się po prostu sami dla siebie napędzać. A to moim zdaniem jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Na polskim podwórku także to widzimy, na polskim Xie, na polskim Twitterze. Tych informacji jest coraz, coraz, coraz więcej. Różne projekty, różna skala, różna ilość obserwowanych, to jednak właśnie tak to funkcjonuje. I nie mówię tutaj, aby tych osób nie oglądać, aby to wszystko ignorować, po prostu wszystko brać z przymrużeniem oka i chciałbym, żebyście po prostu zrozumieli, że to, co dzieje się teraz, to nie jest nic tak naprawdę nowego. Widzieliśmy to już w przeszłości, widzieliśmy schematy pump and dump na wielu, wielu projektach i to niestety dla większości kończy się bardzo źle.
Ale zaraz, zaraz, Ostapowicz, czy ty przypadkiem przed chwilą nie mówiłeś o projektach krypto i tym samym ich nie shillujesz? No właśnie, tutaj z tym pytanie do Ciebie. Moim zdaniem jest wielka różnica w tym, w jaki sposób można informacje na temat jakiegoś projektu przekazać. Także proszę Was, dajcie znać poniżej w komentarzach, w jaki sposób powinny być przekazywane informacje na temat projektu krypto, aby były one jak najbardziej obiektywne i nie powodowały FOMO, nie powodowały owczego pędu i nie powodowały, że ludzie po prostu zaczynają inwestować. Jeżeli mówimy o kanałach informacyjnych, jeżeli mówimy ogólnie o przedstawianiu jakiegoś projektu, w jaki sposób to zrobić, aby dany materiał służył Wam stricte jako informacja, ponieważ niestety, ale spora część ludzi traktuje to właśnie jako rekomendację, co moim zdaniem jest błędem, ponieważ kończy się to tak, że powstaje tego typu filmów dosłownie setki, w każdym mówi się o kilkudziesięciu projektach, czy też kilkunastu projektach i ludzie zaczynają inwestować dosłownie we wszystko jak leci. Niestety, ale z mojego doświadczenia taka droga jest to po prostu droga do nikąd, więc mam nadzieję, że mogę liczyć na wasz feedback. Dajcie znać, co wam się teraz podoba, co się nie podoba, co można zrobić lepiej, aby po prostu materiały na tym kanale ulepszać, zwłaszcza materiały wokół projektów krypto, ponieważ chciałbym się z wami dzielić informacjami na temat tych projektów, jednak zależy mi na tym, aby zrobić to w sposób taki, który będzie dla was jak największą wartością, ale nie wartością sygnałową. Stawiasz swoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut? Ten materiał zdecydowanie tobie w tym pomoże. Dzięki wielkie, trzymaj się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.